Spotkanie państw Koalicji Chętnych z prezydentem Zełenskim należy uznać za owocne?
Absolutnie tak. To było bardzo potrzebne, bardzo sensowne spotkanie, to, które zorganizował prezydent Francji. Powiem tak, wtedy, kiedy Donald Trump zapowiada wiele rzeczy, to nie wiadomo, czy one potem się wydarzą, czy też będzie dokładnie odwrotnie. Wtedy, kiedy Europejczycy zapowiedzieli spotkanie w Paryżu, to ono się odbyło i są konkretne efekty. Prezydent Macron powiedział, że już dwadzieścia sześć krajów zadeklarowało gotowość, żeby wysłać swoje siły wojskowe na granicę między Rosją a Ukrainą. Premier Tusk, jak wiemy, mówi, że Polska nie wyśle naszego wojska, naszych żołnierzy. Jest w tym bardzo wiele sensu, dlatego że Polska i tak jest i będzie głównym hubem, centrum logistyczno-transportowym. Bez Polski ta ewentualna operacja rozmieszczenia sił pokojowych po prostu się nie uda. Jeżeli chodzi o rozmieszczenie żołnierzy tej koalicji chętnych, to jest oczywiste, że tu przecież nie chodzi o żadne toczenie wojny z Rosją. Chodzi o pewne gwarancje bezpieczeństwa, w których i tak kluczową rolę, tak jak mówi prezydent Ukrainy, będzie odgrywać armia ukraińska. Jeżeli chodzi o nas, o Europejczyków, to musimy dużo więcej inwestować w nasz przemysł zbrojeniowy, żebyśmy byli przygotowani na każdy scenariusz. Prezydent Macron i inni politycy europejscy mówią, że Europa będzie musiała wprowadzić kolejne sankcje wobec Rosji, jeżeli Putin się nie zatrzyma w swoich zbrodniczych działaniach. To absolutnie właściwy, kategoryczny sygnał wysyłany tak do Rosji, jak do Chin, Korei Północnej i innych krajów, które chcą nam zagrażać.